Witajcie, nazywam się Marcin. Prowadzę na portalu YouTube kanał techniczny o nazwie Martin Flash Gordon, na którym przewagą jest temat rolniczy, mechanizacja rolnictwa przeważnie. I chciałbym Wam zaprezentować mój nowy projekt. Projekt nazywa się AgroPlandeka. Projekt ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa na drogach publicznych w okresie żniw, gdy rolnicy bardzo często poruszają się po drogach publicznych z przyczepami, naczepami, z kombajnami zbożowymi. O tej porze roku wzrasta zagrożenie na drogach publicznych, ponieważ jest więcej przyczep, naczep, ciągników rolniczych, kombajnów zbożowych. Ta plandeka jest po to, żebyście byli uświadomieni i nie wyprzedzali na trzeciego i nie powodowali wypadków na drogach publicznych. Będę miał trzy takie plandeki. To jest pierwszy model, dwa następne zaraz Wam pokażę. Oraz będzie też opcja plandeki, którą Wy wymyślicie, lub także ja będę inne wymyślał i będę je prezentował na stronie projektu. Projekt będzie na stronie polakpotrafi.pl/agroplandeka i tam znajdziecie wszystkie wiadomości o tym projekcie. Plandeki będę miał w wymiarach szerokość od 150 do 250 cm i wysokość od 70 do 100 cm. Ta plandeka jest na najszerszą przyczepę, ona ma 250 w szerokości i wysokość ma 70. I projekt nie będzie łatwy, bo każdy z Was, który zamówi taką plandekę na tym portalu, będzie chciał wesprzeć ten projekt i będzie mógł zamówić dowolną plandekę, to poda mi swój wymiar przyczepy, żebyście mogli umieścić ją na swoich przyczepach, naczepach, na tyłach kombajnów, sieczkarni polowych, na headerach, które ciągniecie, na beczkowozach, na przyczepach z sianem lub słomą. Projekt przez Was wybrany, który ja od Was otrzymam i przygotuję go graficznie i pójdzie do druku, będzie zawierał 5 takich prostokątów jak ten. To jest przykładowy prostokąt. Będę miał 5 takich prostokątów umieszczonych na plandece i to będą prostokąty przeznaczone dla firm, które chcą wykupić reklamę na moich plandekach, na moim projekcie AgroPlandeka. Będzie 5 tylko takich kwadracików, 5 możliwości wykupienia takiej reklamy. Nieważne, czy ja sprzedam 10 plandek, 100 czy 1000, te wszystkie Loga, czy jak to powiedzieć, prostokąty tych reklamodawców, którzy wykupią na portalu Polak Potrafi AgroPlandeka, będą się znajdowały. Każda plandeka będzie miała raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 takich otworów, dzięki którym będziecie mogli przymocować na linkach do przyczep te plandeki. Jeżeli macie drewniane burty, to będziecie mogli przykręcić to na wkręty z podkładkami. Taka plandeka jest wydrukowana na specjalnym materiale, który jest odporny na deszcz, wiatr i promienie słoneczne UV i powinna wytrzymać kilka sezonów. Również takie plandeki możecie przykręcić sobie na przykład na ścianach w garażach, w warsztatach, na drzwiach od garażów, od budynków inwentarskich. Na przykład te plandeki, które sami zaprojektujecie. To jest plandeka ze zbożem. Jak rolnik wiezie zboże w przyczepie, jest prędkość pokazana, ciągnika maksymalna. Nie śpiesz się, zwolnij. Jak jedziesz samochodem za takim ciągnikiem, to pamiętaj, że on wiezie zboże. Przepraszam, że jadę wolno. Wiozę zboże, które jutro będzie pieczywem na śniadanie. Jutro będzie śniadanie. Kombajn zbożowy. Tutaj mamy drugi projekt plandeki. Też mamy tutaj prędkość i mamy baloty słomy, siana. Niektórzy wożą kostki, snopki. Przepraszam, że jadę wolno. Wiozę baloty, czyli siano i słomę dla zwierząt. Wiecie, że krowy i konie, owieczki i inny inwentarz muszą mieć słomę i siano? Widzicie? Niektórzy, co jadą samochodami za taką przyczepą, o tym nie wiedzą. I nie wiedzą, że ciągnik może się poruszać tylko 30 na godzinę i wyprzedzają na trzeciego. Pokażę Wam trzeci projekt plandeki. To jest trzeci model plandeki. Mamy tutaj też prędkość pokazaną 30 na godzinę dla pojazdów i ciągników rolniczych. Przepraszam, że jadę wolno. Wiozę produkty rolne na jutrzejsze śniadanie. Wiecie, rolnik może wieść mleko, ser, może wieść też kiszonkę dla krów, może wieść wysłodki, różne rzeczy. Może wieść ziemniaki.
I taką plandekę może mieć też na przyczepie albo na naczepie. Cała kwota pieniężna, która zostanie zebrana z tego projektu AgroPlandeka, będzie rozdzielona. Część pójdzie na koszt projektu, czyli wypromowanie go na portalu polakpotrafi.pl. Później mamy koszt plandeki i druku i wysyłki do Was. Reszta kwoty, która pozostanie z projektu, będzie przekazana na cele charytatywne w moim mieście, w moich okolicach, w których mieszkam, bo każdy youtuber powinien wspierać swój region przeważnie, bo zapominają wszyscy o tych małych miejscach. No i jak zostanie jeszcze trochę pieniędzy, potrzebuję na oprogramowanie graficzne, na rozwój mojego kanału Martin Flash Gordon, do robienia coraz lepszych filmów dla Was. No i to by było na tyle. Wszystkich z Was, którzy chcą wesprzeć ten projekt, zapraszam na stronę polakpotrafi.pl/agroplandeka. Zapraszam na projekt.